Mariupol, miasto ruin. Rosyjscy zbrodniarze nie dość, że mordują bezbronnych, to jeszcze po ich bestialstwie nie pozostaje niemal kamień na kamieniu. Tu zrujnowali dziewięćdziesiąt procent budynków.
To mój dom, a właściwie to był mój dom, bo już go nie ma. Ale nie wyjadę. My przeżyliśmy i nasze trzy psy też. Kocham moje miasto, nawet teraz po bombardowaniu.
Jeszcze czterdzieści cztery dni temu to było piękne, tętniące życiem miasto. Teraz na zrujnowanych przez rosyjskie bomby gruzach ludzie umierają z głodu i wycieńczenia.
Российская Федерация со своими российскими войсками, которые сначала взяли в кольцо город Мариуполь.
Rosjanie uczynili piekło z pokojowego europejskiego Mariupola. Metodycznie niszczyli naszą infrastrukturę.
Bucza, a raczej to, co zostało z miasta po miesiącu rosyjskiej okupacji. Ciała zamordowanych, zniszczone i ograbione domy, spalona ziemia. Zbombardowany Irpień, Kramatorsk, w zgliszczach.
Nawet się nie zorientujesz. Bum i w jednej chwili niczego nie ma. Wszędzie gruzy.
Rosyjscy najeźdźcy nie oszczędzają niczego. Niszczą szkoły, szpitale, budynki administracji, ulice, całą infrastrukturę miast. Nawet cmentarze rozjeżdżają czołgami. Barbarzyńcy.
Destruction, the amount of human suffering that we are seeing in places that we can reach uh, is.
Skala zniszczeń i ogrom ludzkiego cierpienia przeraża. Szokują zbrodnie na ludziach i barbarzyńskie niszczenie ukraińskich miast.
Czernichów przed i po inwazji rosyjskich zbrodniarzy.
To miasto nie jest ewakuowane.
Charków. Wysłannik Telewizji Polskiej Tomasz Grzywaczewski, który dotarł do tego oblężonego miasta, pokazuje ogrom zniszczeń.
Zgodnie ze słowami mera Charkowa.
Siedziba władz regionu charkowskiego w gruzach. Targ jeszcze w lutym tętniący życiem, dziś w ruinie.
Jeszcze do niedawna na tym największym w Europie Wschodniej rynku Barabaszowo w Charkowie pracowało piętnaście tysięcy osób. W wyniku ostrzału rakietowego i artyleryjskiego całe to miejsce zostało zniszczone. Dzisiaj nie ma tutaj nikogo i nie wiadomo, czy kiedykolwiek na ten rynek powróci życie.
Domem dla tysięcy ukraińskich uchodźców wewnętrznych zmierzających między innymi do Lwowa są teraz takie zbudowane z kontenerów prowizoryczne schronienia.
Lwów skupia się na przyjmowaniu uchodźców, ale nieprzerwanie przygotowuje się do walki. Zabytki i pomniki zabezpieczane są rusztowaniami i blachą, a budynki workami z piaskiem.
Przed rosyjskim barbarzyństwem ukraińskie służby bronią nie tylko cywilów, ale też piękne wschodnioeuropejskie miasta. Marcin Szewczak, Wiadomości.